Wpierdol po polsku, czyli bitwa pod Płowcami, gdy Łokietek pokazał Krzyżakom, kto tu rządzi. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteś królem świeżo zjednoczonej Polski, masz ledwo kilka lat panowania za sobą, a na twój kraj idą dwie wielkie armie. Krzyżacy z północy i Czesi z południa oboje chcą cię rozjebać i podzielić twoje królestwo między siebie. Co robisz? Uciekasz? Błagasz o pokój? Nie, kurwa! Ty, Władysław Łokietek, uderzasz pierwszy, we mgle, niespodziewanie. I robisz to tak brutalnie, że dwudziestego siódmego września tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku pod Płowcami rozbijasz elitę zakonu krzyżackiego. Cofnijmy się. Rok tysiąc trzysta dwudziesty. Łokietek koronuje się na króla Polski w Krakowie. Wielka sprawa. Polska znowu jest zjednoczona po latach rozbicia dzielnicowego. Ale nie wszyscy są zadowoleni. Krzyżacy, ci sami, których kiedyś sprowadził książę Konrad Mazowiecki do walki z Prusami, teraz zajęli Pomorze Gdańskie, ziemię chełmińską i cisną dalej. A z południa Jan Luksemburski, król Czech, też ma apetyty na polskie ziemie. W tysiąc trzysta dwudziestym siódmym roku zaczyna się otwarta wojna. Krzyżacy plądrują Kujawy, Wielkopolskę, palą miasta, zabijają ludzi. Łokietek próbuje się bronić, ale siły nie są równe. Zakon ma doświadczenie, kasę, najlepszych rycerzy w Europie. A Łokietek? Ma determinację i wkurwienie na poziomie maksymalnym. We wrześniu tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego Krzyżacy planują wielkie uderzenie. Zawarli sojusz z Janem Luksemburskim. Mają się spotkać dwudziestego pierwszego września pod Kaliszem, a potem razem rozjebać Polskę. Krzyżacy mają zabrać Kujawy, Czesi Wielkopolskę. Plan prosty, brutalny, skuteczny. Ale Czesi się spóźniają. Typowo. Krzyżacy czekają, czekają, w końcu mają dość i decydują. Jedziemy sami. Zbierają armię, jakieś siedem tysięcy ludzi i ruszają na Kujawy. Komtur krajowy chełmiński Otto von Lauterberg, wielki marszałek Dietrich von Altenburg, wielki komtur Otto von Bonsdorf, cała elita zakonna w jednym miejscu. dwudziestego szóstego września Krzyżacy zdobywają Radziejów. Miasto spalone, zrabowane, typowy krzyżacki modus operandi. Rano dwudziestego siódmego września ruszają dalej na Brześć Kujawski, ale tu robią błąd. Dzielą armię na trzy części. Straż przednia pod Heinrichem Reussem von Plauen, tysiąc pięćset ludzi. Siły główne pod Lauterbergiem, trzy i pół tysiąca. I straż tylna pod Altenburgiem, około dwóch tysięcy, obciążona całym taborem, łupami, wozami z żarciem. Altenburg i jego kumple, komturowie, dostojnicy zakonni, nie mieli ochoty na dalsze walki. Wygodnie sobie jechali z tyłu, pewni, że nikt ich nie zaatakuje. Myśleli, że są bezpieczni. Gruby błąd. Bo Łokietek ich tropił. Król Polski z czterema pięcioma tysiącami wojska szedł śladem krzyżackiej armii, czekając na odpowiedni moment. I znalazł go rano dwudziestego siódmego września.
Pojawiła się gęsta mgła. Widzialność prawie zerowa. Rycerze słyszeli się nawzajem, ale nie widzieli. I w tej mgle polski oddział pod wodzą starosty wielkopolskiego Wincentego z Szamotuł, prowadzący straż przednią, nagle natknął się na obóz krzyżacki. Przypadkiem we mgle nikt nie wiedział, że są tak blisko. Zaskoczenie totalne. Krzyżacy próbują ustawić szyki bojowe we mgle. Polacy formują się do ataku. Łokietek daje hasło bojowe. Kraków. I każe atakować. Zaczęła się rzeź. Walka trwała od rana do południa. Trzykrotnie Polacy nacierali, dwukrotnie ogłaszano przerwy na odpoczynek i opatrzenie rannych. I wiecie, co się działo w tych przerwach? Obie strony wymieniały się jeńcami, piły razem wino, wysyłały sobie pozdrowienia, częstowały potrawami. Średniowieczne rycerstwo miało swoje zasady, ale w południe doszło do trzeciego, decydującego polskiego uderzenia. Walka rozgorzała z nową siłą. I wtedy spadł z konia, trafiony strzałą, krzyżacki chorąży niosący wielką chorągiew zakonną z czarnym krzyżem. Chorągiew, przytroczona do siodła, runęła na ziemię. To był sygnał alarmowy dla krzyżaków. Chorągiew służyła do wydawania rozkazów. Była punktem orientacyjnym w chaosie bitwy. Jak zniknęła, nikt nie wiedział, co robić. Panika. Szeregi krzyżackie się rozerwały. Oddział Altenburga został okrążony. Polacy wpakli się w nich jak młot w kowadło. Większość krzyżaków wybita, reszta się poddawała. Sam Dietrich von Altenburg, wielki marszałek zakonu, został ciężko ranny w twarz i schwytany. Wielki komtur Otto von Bonsdorf, zabity. Komtur elbląski Hermann von Oettingen, zabity. Komtur gdański Albert von Oer, zabity. W sumie pięćdziesięciu sześciu braci krzyżackich poległo, setki zwykłych żołnierzy. Polacy zdobyli wozy z łupami i wielką chorągiew zakonu. Triumf totalny, ale Łokietek nie zadowolił się tym. Kazał ścigać główne siły krzyżackie idące na Brześć. I tu zaczyna się druga faza bitwy. Niedobitki oddziału Altenburga dotarły do Lauterberga i powiedziały mu, co się stało. Otto von Lauterberg zawrócił swoją armię i poszedł z odsieczą. Około trzynastej obie armie wpadły na siebie koło wsi Płowce. Druga bitwa tego samego dnia. Krzyżacy docierali częściami w rozciągniętych szykach. Początkowo Polacy mieli przewagę, bili kolejne fale wroga. Ale potem Lauterberg zaczął wprowadzać coraz więcej sił. Łokietek, widząc, że sytuacja się komplikuje, kazał swojemu synowi Kazimierzowi, przyszłemu wielkiemu, opuścić pole bitwy. Nie chciał ryzykować życia jedynego następcy tronu. Jako ostatni na pole bitwy przybył oddział Heinricha Reussa von Plauen ze straży przedniej. Ten skurwiel uderzył w zwartym szyku i przełamał polski front od północy. Wyszedł na polskie tyły, wywołując zamieszanie. Część polskiej jazdy zaczęła uciekać. Potem i sam Łokietek musiał się wycofać. Krzyżacy rzucili się w pościg, walki zatoczyły koło i zakończyły się w miejscu porannego starcia. Chaotyczna bitwa bez wyraźnego zwycięzcy. Około piętnastej walka wygasła. Krzyżacy opanowali pobojowisko, znak, że wygrali drugą fazę. Odbili swojego marszałka Altenburga, odzyskali chorągiew, zdobyli polskie trofea. Ale, i to ważne, nie zostali długo.
Tego samego wieczoru pod osłoną ciemności zawrócili do Torunia. Nie pochowali nawet swoich poległych. Dlaczego? Bo wiedzieli, że są wykończeni. Stracili elitę dowódców, setki ludzi, morale w dupie. Kampania na Kujawy? Przerwana. Połączenie z Czechami? Niemożliwe. Łokietek skutecznie zniszczył ich plany. piątego października Jan Luksemburski wreszcie dotarł pod Poznań. Po sześciu dniach bezskutecznych szturmów został odparty. Wieści o Płowcach dotarły do niego i wiedział, że bez Krzyżaków nic nie wskóra. Łokietek wjechał triumfalnie do Krakowa z jeńcami, komturem Heinrichem Reussem von Plauen i czterdziestoma innymi braćmi zakonnymi. Wielka feta uroczystości, zdobyte sztandary złożone u grobu świętego Stanisława. Cała Polska świętowała. Okazało się, że Krzyżacy nie są niepokonani. Dla młodego królestwa było to mega ważne moralnie. Jan Długosz pisał: kiedy wieść o zwycięstwie dotarła do Krakowa i innych miejscowości Królestwa Polskiego, wyrwała z nadmiernego smutku ludzi przygnębionych spustoszeniem królestwa. Ludzie uwierzyli, że da się walczyć z zakonem. Ale militarnie? Łokietek nie zdołał obronić Kujaw. Wojna ciągnęła się dalej. Rozejm dopiero w tysiąc trzysta trzydziestym drugim, pokój w Kaliszu w tysiąc trzysta czterdziestym trzecim, już po śmierci Łokietka. Polska straciła Pomorze Gdańskie, ziemię chełmińską, ale odzyskała Kujawy i Dobrzyńską. Kolejna wojna z Krzyżakami? tysiąc czterysta dziewiąty rok. I wtedy Grunwald. Ale to już inna historia. Na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie jest tablica Płowce dwudziesty siódmy dziewiąty tysiąc trzysta trzydziesty pierwszy. Pole bitwy do dzisiaj jest badane przez archeologów. Znajdują groty strzał, bełty kusz, artefakty z bitwy. Tak właśnie Władysław Łokietek pod Płowcami pokazał Krzyżakom, że młoda Polska potrafi dać wpierdol nawet potędze zakonu. Genialna taktyka. Uderzenie we mgle, zniszczenie straży tylnej, a potem odważne starcie z głównymi siłami. I to jest wpierdol po polsku. Walczyć mimo przewagi wroga i wyrwać zwycięstwo z paszczy klęski.